To nieludzkie miejsce. W poprzednim odcinku. Czekaj, to chyba gdzieś tu. Jak dla mnie cała ta pieprzona droga wygląda identycznie. Tak, jestem pewien. Ten znak. Larry wskazał na jakiś punkt po prawej stronie. Chata trzy mile, widzisz? Pamiętam go. To był ostatni, który zauważyłem, zanim urwał, a po chwili wahania, jakby sam nie umiał udźwignąć wagi słów, które zamierzał wypowiedzieć, dokończył. Zanim otoczenie się zmieniło. Dobra, skoro tak mówisz, przystał Jack i zahamował. Larry, nie czekając na pozostałych, otworzył drzwi i wysiadł. Maddie zobaczyła, jak Larry podchodzi do wkopanego głęboko w ściółkę na poboczu słupa z zieloną tabliczką. Również otworzyła drzwi. Od razu uderzył w nią szklisty chłód, a oddech zmienił się w parę. Z całą dziką, nieokiełznaną mocą naparła na nią także świadomość otaczającego ich nocnego lasu, wraz ze wszystkim, co może się w nim kryć, z całą pewnością uważając ich za intruzów, o ile nie za późną kolację. No dobra, Indy, to czego szukamy? Bo jeśli wiru znamionującego obecność szczeliny czasoprzestrzennej, to nie chcę cię martwić, ale ślady, a raczej ślad opon. Założę się, że nie licząc was, tą drogą dziś przejeżdżał tylko jeden pojazd, mój Harley. Ślad był niewyraźny, słabo odciśnięty w suchym piachu i pstrzących go kępkach trawy, ale jego istnienie nie ulegało wątpliwości. Tylko że było z nim coś nie tak. Maddie nie potrafiła ogarnąć tego umysłem. Ślad się urywał, jak ucięty, jak od pieprzonej linijki, wydusił z siebie Jack, przykucając w miejscu, gdzie odzwierciedlające wzór bieżnika wyżłobienie znikało. Wy zniknęliście. Boże, co tu się... Co? Zdążył jeszcze zareagować Jack, ale resztka jego pytania utonęła w histerycznym wrzasku Claire. Po prostu rozpłynęliście się w powietrzu. Co tu się dzieje? Co tu się do diabła dzieje? Okej, raz kozie śmierć, obwieścił mrocznym, studziennym tonem Jack. Brzmiał w tej chwili jak saper, niepewny, który przewód powinien przeciąć, ale wiedzący, że coś musi zrobić. Silnik Tesli zamruczał, rozwidlenie zaczęło się przybliżać. Gdy do niego dotarli, Jack miękko skręcił kierownicę w lewo. Wkrótce reflektory wyłuskały z ciemności tablicę, o której mówił Larry. Czarne litery na białym tle. Dunford, wjazd południowy. Zaraz za granicą miasta piaszczysta nawierzchnia przeszła w stary, spękany asfalt, a między brzozami, niczym robaczki świętojańskie, zamajaczyły pierwsze, nieodległe już światła. Pierwszym uczynionym ludzką ręką obiektem, który zobaczyli, był parterowy baraczek z dużym napisem Tartak Norena nad wejściem. Nikogo tu nie ma, wydusił Jack, ciężko wypuszczając powietrze z płuc. Poprzednio też nie było, odparł mu Larry, ale już kawałek dalej. Odcinek czwarty.
W czasach świetności Dunford bez wątpienia było typowym nowoangielskim małym miasteczkiem niczym z pocztówki. Z główną arterią, przeciętą w połowie owalnym lub prostokątnym rynkiem, na którym znajdował się ratusz, poczta, być może kościół dominującego wyznania oraz pomnik upamiętniający lokalne osobistości i siecią odbijających od niej w różne strony i krzyżujących się krętych uliczek, usianych sąsiadującymi ze sobą nowoczesnymi i klasycznymi domami w stylu wiktoriańskim i kolonialnym. Właśnie do jednej z nich doprowadziła ich dojazdówka z lasu. Latarnie rzeczywiście były zapalone. Dekorowały pejzaż stożkami bursztynowego, maślanego i seledynowego światła. Po obu stronach ulicy ciągnęły się szeregi jedno- i dwupiętrowych domów z czerwonej cegły i pomalowanego na biało lub beżowo drewna. Wszystkie miały przestronne ganki z kolumienkami i krótkie kamienne podjazdy. Na zdecydowanej większości z tych ganków lub w parterowych oknach pyszniły się halloweenowe dynie. W kilku przypadkach włożone do nich świece nadal się tliły. Maddie podejrzewała, że kiedy, jeśli dojadą do głównej ulicy, ujrzą tam kolorowe dekoracje z bibuły lub sztucznych kwiatów na fasadach sklepów, restauracji, szkół i biur miejscowych firm. O tym, że wydarzył się tu kataklizm, najdobitniej świadczył panujący wszędzie nieopisany bałagan. Po trawnikach domów i chodnikach walały się papierowe kubki, torebki na słodycze z porozsypywaną wokół nich zawartością, odłamki szkła z powybijanych szyb, jakieś przypadkowe fragmenty domowych sprzętów, strzępy dekoracji oraz mnóstwo innego zdezelowanego i zdekompletowanego badziewia. No i samochody. Rzeczywiście sprzed czterdziestu i więcej lat, zaparkowane krzywo w poprzek ulicy, z pootwieranymi drzwiami. Całkiem niedaleko brązowy Mercury tkwił wbity przodem w latarnię, która prawie się na niego przewróciła. Wszyscy pomyśleli to samo, że manewrowanie samochodem między całym tym złomem będzie dużo trudniejsze niż ta sama czynność na motocyklu. No i, wychrypiał przez ściśnięte gardło Jack, gdzie oni są? Nie zobaczyli ani jednego ciała. Nie rozumiem, odparł zdezorientowanym tonem Larry. Były tu, naprawdę tu były, przysięgam. Na całej ulicy stały kałuże krwi spływającej do kratek ściekowych. Była jeszcze świeża, pamiętam, jak odbijały się w niej światła latarni i księżyc. Claire odsunęła dłoń Maddie. Odważyła się wyjrzeć. Nie przedostaniemy się, nie samochodem, powiedziała płaskim, upiornie rzeczowym głosem.
Powiedz mi coś, czego nie wiedziałem, skarbie, mruknął posępnie Jack. Nie rozumiem, powtórzył swoje Larry. Znów włączył iPhone'a i znów kamera pokazała coś innego niż to, co odbierały ich oczy. Według niej znajdowali się w środku leśnej gęstwiny. Maddie wyraźnie widziała oświetlone przez reflektory Tesli pnie drzew i ornamenty splątanych krzaków, które wyglądały, jakby szorowały po karoserii. Zakręciło jej się od tego w głowie. Czyli co, wstali i poszli, po drodze nie omieszkawszy zmyć krwi? Rzucił Jack z nikłym odcieniem swojej zwykłej zadziorności, która teraz była jedynie nieudolną próbą zamaskowania paniki. Nie wiem, odburknął Larry. Może to jakiś inny wariant, jakaś inna wersja Dunford. Może nastąpiło jakieś kwantowe przesunięcie, albo daruj sobie ten pseudonaukowy bełkot, okej? Zgromił go Jack. Ale zadane przez niego pytanie zawisło nad nimi ciężko. A wśród nasuwających się odpowiedzi, których żadne z nich nie odważyło się wyartykułować głośno, każda jawiła się jako bardziej przerażająca i nie mieszcząca się w nawet najmniej ortodoksyjnych kanonach racjonalnego rozumowania od pozostałych. Dobra, musimy coś zdecydować, podjął Jack. Ja proponuję siedzieć tu i czekać. Niby na co? Rzuciła Claire. Nie wiem, na cokolwiek. Na to, że to zjawisko samo zniknie, że zamknie się szczelina, że stanie się to o świcie. To, że kamera naszego geniusza nadal pokazuje las, musi coś znaczyć. Najprawdopodobniej to, że w jakimś sensie nadal znajdujemy się w naszej rzeczywistości, w czymś w rodzaju superpozycji. A to, co nas otacza, jest jakąś, sam nie wiem, holograficzną projekcją, która oddziałuje na nasze zmysły, ale już nie na elektronikę. Brak zasięgu w lesie nie jest niczym nadzwyczajnym. Więc może, odważyła się zasugerować Claire, moglibyśmy użyć kamery jako oczu i z jej pomocą wrócić do chatki. Prawdopodobnie w realu i tak byśmy jej nie zobaczyli, wyraził powątpiewanie Jack. Wygląda na to, że jesteśmy i tu, i tam jednocześnie, ale z jakiegoś tajemniczego powodu nasze mózgi wybierają tu. Może wcale nie wybierają, wtrącił Larry. Może po prostu odbierają silniejszy sygnał, sygnał, który emituje Dunford. Tym razem Jack go nie ofuknął. Czekajmy, wrócił do swojej poprzedniej propozycji. No więc czekali. Kwadrans, pół godziny. Nie rozmawiali, nikt nie wysuwał kolejnych błyskotliwych hipotez. Zdewastowana ulica trwała wokół nich niewzruszenie. W końcu zaczęli przysypiać. Ostatnią świadomą myślą Maddie było niezachwiane przeświadczenie, że wszystko będzie dobrze. Będzie, Bo po prostu musi być. Bo przecież złe warianty zawsze zdarzają się gdzie indziej i komu innemu. Wojny wybuchają daleko od nas, kryzysy ekonomiczne, nawet te poważne, obchodzą się z nami względnie łagodnie. Groźby użycia broni jądrowej przez Putina albo tego pucołowatego gnoma z Korei Północnej ostatecznie pozostają tylko buńczucznymi wymachiwaniami pięścią. I tak dalej, i tak odpłynęła. Coś nawet zaczęło się jej śnić. Coś całkiem przyjemnego, związanego z Larrym i ich planami na przyszłość. Nagle obudził ją przenikliwy krzyk. Krzyczał Larry. Pozostali też błyskawicznie się otrząsnęli. Larry znów zarzucał głową i miotał się na przednim siedzeniu. Maddie rzuciła szybkie spojrzenie na okno. Zdemolowana ulica była tam, gdzie poprzednio, tak samo do zwariowania realna i zapewne równie namacalna. Maddie była pewna, że gdyby teraz wysiedli i dotknęli dowolnej znajdującej się tam rzeczy, wyczuliby pod palcami jej fakturę. Ej, stary, co ci jest? Zareagował Jack, próbując chwycić Larry'ego za młócące w powietrzu nadgarstki. To oni! Pamiętam, Jezu, pamiętam! Wrzeszczał tymczasem Larry. Pamiętam wszystko, Boże, nie, Boże, błagam! Jack trzepnął go otwartą dłonią w policzek. Larry znieruchomiał jak na stopklatce. Wciąż jednak oddychał płytko i chrapliwie. Upłynęły dobre trzy minuty, zanim jako tako się uspokoił. Przypomniałem sobie, co mi się przyśniło, kiedy w chatce urwał mi się film, wyjaśnił. Tylko że to nie był sen, lecz wspomnienie. Wspomnienie tego, co wyparłem, kiedy jakimś cudem udało mi się stąd wydostać. Zaczerpnął kilka głębszych wdechów. Jechałem tą ulicą jak oszalały. To był istny pieprzony slalom między tymi wszystkimi samochodami i ciałami. Kilka razy o mało się nie wywaliłem. W końcu wyjechałem na główną ulicę i tam, pośród tych wszystkich trupów i zniszczeń, zobaczyłem dwie postacie kroczące przez to wszystko, jak jakaś koszmarna królewska para przez swoje królestwo. Jedną z nich był ksiądz. Ksiądz? Zdziwił się Jack. Taki prawdziwy? Z łapami stworzonymi do klejenia się do ministrantów? Znów próbował przykryć strach śmieszkowaniem i znów nie bardzo mu wyszło. Tak, katolicki ksiądz. W sutannie i z koloratką. Tylko że ta sutanna była częściowo zbutwiała i ubrudzona ziemią. On nie żył, rozumiecie? Miał fioletową, napuchniętą twarz, a nad koloratką ślad po pętli. Towarzyszyła mu kobieta, czarnoskóra, choć właściwie popielata. Ona też była martwa. Miała na sobie długą, ciemną pelerynę z kapturem i jakąś staromodną suknię. Szli, a raczej dostojnie się posuwali, trzymając się pod ręce i...
Budzili tych ludzi, tych zabitych ludzi. Oni wstawali i zaczynali iść za tymi dwojgiem. To wyglądało jak pochód lunatyków. Powłóczyli nogami, charczeli, rzęzili. Szli chyba w stronę rynku i Chryste, oni wiedzieli, że ja ich widzę, wiedzieli. Nie, pisnęła Claire, nie zniosę tego. Zakryła sobie uszy. Chcieli, żebym dołączył do ich pochodu, mówił dalej Larry jak w transie. Słyszałem to w swojej głowie, jak narastające, natrętne bzyczenie milionów owadów. Chcieli, żebym dołączył do pochodu, tak jak inni, którzy mieli nieszczęście zabłądzić w tych lasach, kiedy przejście było otwarte. Zresztą byli tam, zaśmiał się histerycznie. Może zorientowali się, że jest nas więcej i wypuścili mnie, żebym was tu sprowadził. Im nas więcej, tym lepiej, znów się zaśmiał, tym razem głucho i złowrogo. A potem zawył rozpaczliwie i kilka razy grzmotnął się pięściami w skronie. Przepraszam, chyba tracę zmysły. Z oczu Maddie trysnęły łzy. Spadamy stąd, choćby nie wiem co, zadecydował Jack. Uruchomił silnik i zaczął wycofywać Teslę do znajdującego się kilkadziesiąt metrów za nimi skrzyżowania. Tam ostro wykręcił i ruszył z powrotem w kierunku, z którego przyjechali. Ale ty jesteś naiwny, Benetti, wyjęczał zbolałym głosem Larry. Nie wyjedziemy stąd, nie teraz, gdy jesteśmy wszyscy. Zamknij się, huknął na niego Jack. I w tej samej chwili zmartwiał. Przed nimi rozciągał się dokładnie ten sam wylot ulicy, który wcześniej widzieli majaczący w dalekiej perspektywie za wrakami samochodów. Teraz było wiele bliżej, a co więcej, tarasował go szpaler stojących ciasno bok w bok postaci. Wszystkie miały okaleczone, pokryte krwawymi zaciekami twarze, zbielałe oczy i ubiór w strzępach. Kobiety, mężczyźni, dzieci, niektórzy z głowami ledwo trzymającymi się na rozdartych szyjach lub rozprutymi brzuchami, przy których, niczym koszmarne spaghetti, wisiały czerwone, ociekające krwią zwoje jelit. Wpatrywali się w samochód tym strasznym, niewidzącym, a zarazem w jakiś niepojęty sposób świadomym wzrokiem. Maddie zwróciła uwagę na dziewczynę o platynowych, natapirowanych w do absurdu ejtisowym stylu włosach, z długimi kolczykami i w połyskliwej zielonej sukience z tafty, obsypanej kawałkami konfetti. Wyglądała, jakby dopiero co wyszła z halloweenowego przyjęcia. Na jej lewym policzku prawy zwisał jak ochłap mięsa, odsłaniając boczne zęby, i wokół oczu wciąż były widoczne ślady pstrokatego makijażu. Był tam też chłopak w czarnym surducie z dużym białym kołnierzem, przypominającym strój sędziego lub jakiegoś innego oficjela sprzed kilkuset lat. Miał wgniecioną prawą skroń i sine odciski palców na grdyce.
Inny, wysoki i szczupły, miał na sobie frak i pelerynę Drakuli, a na głowie skrzącą od brokatu perukę. Było tam zresztą o wiele więcej postaci w kostiumach, ale trafił się też policjant, staruszka w różowej koszuli nocnej i puchatych papuciach, facet w jedwabnym szlafroku o kolorze burgundzkiego wina, sprawiający wrażenie, jakby śmierć zastała go podczas wyrzucania śmieci, i dzieciak w bluzie z drużyną Scoobiego. Mimo zamkniętych okien do wnętrza Tesli wdarł się bijący od tej hordy fetor zgnilizny, ziemi i na wpół zakrzepłej krwi. I co? Nadal uważasz, że to hologram? Wycedził z ponurą satysfakcją Larry. Jeśli tak, może spróbujesz przez nich przejechać, co? Zanim Jack zdążył odpowiedzieć, przebrana za Dolly Parton dziewczyna ze zdartym policzkiem rzuciła się na maskę. Za jej przykładem, jakby tylko czekając na komendę do ataku, podążyli pozostali. Wkrótce Tesla została szczelnie otoczona wijącymi się w jakimś obłędnym, morderczym paroksyzmie i usiłującymi zerwać z niej karoserię ciałami. Dłonie napierały na szyby, zostawiając na nich krwawe smugi, pięści uderzały furiacko w dach, a kolana w drzwi. A wszystko to przy akompaniamencie zawodzeń i powarkiwań, w których kompletnie utonął krzyk Claire. Maddie chyba też krzyczała, choć nie do końca zdawała sobie z tego sprawę. Czuła jedynie huśtanie. Te potwory za chwilę wywrócą auto i wyłuskają ich z niego jak sardynki z puszki. A potem czwórka nowych uczestników dołączy do pochodu, którego wodzirejami był martwy ksiądz z wisielczą pętlą na szyi oraz równie martwa kobieta w sukni, która była zdecydowanie retro już w czasach, gdy młodociana Dolly nie mogła nawet podejrzewać, jak skończy. Dołączą do zabawy w przytulnym miasteczku Dunford, gdzie Halloween trwa przez okrągły rok i do którego jej kochany Larry, z którym zamierzała się zestarzeć, oczywiście pod warunkiem, że świat będzie jeszcze wtedy istniał, sprowadził ich celowo. Poczuła, że przesuwają się do przodu. Najpierw sądziła, że to stwory ich popychają, po chwili jednak zrozumiała. To Jack, który jakimś cudem jako jedyny nie stracił zimnej krwi, docisnął pedał przyspieszenia. Przez trupią symfonię zaczął się coraz wyraźniej przebijać przeszywający do szpiku kości świst elektrycznego silnika na wysokich obrotach. Samochodem podrzucało, gdy przedni zderzak roztrącał kolejnych agresorów. Nie zmniejszyło to jednak ich determinacji, wciąż próbowali wczepiać się w każdy możliwy punkt. Na przedniej szybie pojawiła się już nawet srebrzysta pajęczynka, a do tego Maddie odnosiła wrażenie, jakby ich liczba z każdą sekundą rosła. A mimo to Jack, dokładnie tak jak robił przez całe życie, parł naprzód uparcie i bez oglądania się na nieistotne szczegóły. Dupkowatość, za którą teraz Maddie byłaby gotowa obsypać go złotem. Dawaj, Jack, rozpal tę dziecinę! W kłębowisku oblepiających ich ciał ukazał się prześwit.
Jack docisnął pedał do końca. Falownik zaskwierczał, jakby dławił się nadmiarem prądu przekazywanego z baterii. Świszczenie silnika przeszło w zdający się ocierać o granicę skali słyszalności pisk. Zaraz potem przedarli się na otwartą przestrzeń. To jednak, ku przerażeniu Maddie, niczego nie rozwiązało. Rozpędzona Tesla zaczęła wywijać po asfalcie chaotyczne piruety, a Jack, mimo desperackich prób, nie był w stanie odzyskać nad nią kontroli. Maddie miała najwyżej trzy sekundy, by pojąć potencjalne katastrofalne implikacje tego faktu. Po ich upływie reflektory oświetliły ścianę jakiegoś budynku, a pół sekundy później przód Tesli staranował ją jak nic nieznaczącą papierową dekorację. Maddie poczuła straszliwe, rozchodzące się wibrującą falą po jej wnętrznościach uderzenie, po czym niewidzialna dłoń spuściła na jej umysł czarną kurtynę. Tyle, że w tej bezczasowej i pozbawionej poczucia kierunku ciemności natychmiast zaczęła się rozsnuwać niebieskawa mgła, a z pomiędzy jej kulistych kłębów wynurzyli się oni, ksiądz Wisielec i kobieta o skórze w barwie posypanej śmiertelnym popiołem czekolady. Maddie doskonale widziała ich rysy. On z pochodzenia Włoch, po pięćdziesiątce z wysoko sklepionym czołem, ona maksymalnie koło trzydziestki, o pełnych policzkach, odętych wargach, delikatnym podbródku i z burzą grubych, czarnych włosów wypełniających całą wolną przestrzeń nasuniętego głęboko na twarz kaptura. I te straszne białe oczy, przewiercające duszę Maddie na wylot. Wychwyciła jeszcze jeden szczegół, masywną mosiężną spinkę, którą pod szyją kobiety złączone były poły peleryny. Na spince wygrawerowano jakiś skomplikowany symbol, który skojarzył się Maddie z astrologią. Ale nim zdążyła uważniej go przestudiować, mięsiste wargi kobiety rozchyliły się, a w otchłani jej ust błysnęły równie białe jak oczy zęby, wśród których wyraźnie odznaczały się długie, ostre jak u wilka wampirze kły. Z gardła zaś wydobył się zwielokrotniony echem szyderczy chichot. Ksiądz też otworzył usta, nie miał kłów, a zamiast śmiechu do Maddie popłynął matowy, dobiegający jak gdyby przez długą rurę jęk. Przerażający, ale i w jakiś sposób zrozpaczony. Chichot wampirzycy rozkwitał niczym diabelska róża i gdy Maddie była już niemal pewna, że postrada od niego resztki zmysłów, swoją drogą dziwne, że po tym, czego niedawno doświadczyła, w ogóle jakieś jeszcze zachowała, wizja się rozprysła.
Mac? Mac, żyjesz? Słyszysz mnie? To był Jack. Maddie z wysiłkiem rozwarła powieki. Zobaczyła częściowo zachmurzone nocne niebo i wielką jak wejście do nicości tarczę księżyca. Leżała na wznak na leśnej ścieżce, a nad nią kucał Jack. Żadnego Dunford, ani przemierzających jego zdemolowane ulice żywych trupów. I o dziwo chyba żadnych obrażeń. Dzięki Bogu, ucieszył się Jack. Szukałem cię chyba z pół godziny, już myślałem, że też tam zostałaś. Co? Bąknęła niewyraźnie Maddie, wyciągając do niego rękę. Kręciło jej się w głowie. Jack pomógł jej usiąść. Nie wiem, jak to się stało, mówił dalej, łapiąc spazmatycznie oddech, ale w chwili uderzenia wszystko po prostu znikło. Miasto, te upiory, samochód też. Myślę, że stało się tak dlatego, że one go dotykały, naznaczyły go. Przez to w jakiś sposób stał się częścią ich świata. Zaraz, przerwała mu Maddie. Powiedziałeś, że... Gdzie jest Larry? Gdzie Claire? Zniknęli, powiedział to, co i tak odgadła. To znaczy, podejrzewam, że zostali tam, tak jak samochód. Szukałem ich, wołałem, ale pokręcił głową. Po prostu ani śladu. Musimy szukać dalej, poderwała się na równe nogi. Ich nie ma, powtórzył głucho. I w tej samej chwili z pomiędzy drzew wypadł Larry. Zataczał się, wymachując rękami i krzycząc, jakby go ktoś gonił. Otaczało go coś w rodzaju lśniącej poświaty. Maddie i Jack patrzyli na to oniemiali. Larry pędził wprost na nich, ale nic nie wskazywało, żeby ich widział. On wciąż przebywał w Dunford, a to, co Maddie początkowo wzięła za poświatę, było wycinkiem tamtej rzeczywistości, którą Larry przywlókł ze sobą, jak przyczepioną do ubrania woń. Było to tak niesamowite, że Maddie na chwilę zapomniała o wszystkim innym. Otrząsnęła się dopiero, kiedy na jego kurtce pojawiły się dłonie kilku znajdujących się za nim napastników. Ich palce z nadludzką mocą bezceremonialnie wpiły się w jego ciało, odrywając płaty mięsa i rozbryzgując fontanny krwi. Larry wrzasnął z niewyobrażalnym bólem i strachem, po czym opadł na kolana. W wąskiej przestrzeni między konturem jego sylwetki a mrokiem lasu na wysokości jego szyi mignęły białe oczy. I wtedy powietrze przeszył strzał. Nad lewym łukiem brwiowym Larry'ego wykwitła mała czarna dziurka. Jego głową szarpnęło w tył, a następnie w przód. Otulająca go jasność zamrugała, wczepione w jego korpus palce zastygły. Jeszcze przez jakieś dwie, trzy sekundy krzyczał, po czym czknął, stęknął przeciągle i ucichł. Runął do przodu i padł twarzą w trawę i zeschłe liście. Poświt Dunford jeszcze tańczył na jego plecach, pośladkach i nogach, jak widmowe płomienie, lecz nie ulegało wątpliwości, że zaraz zgaśnie, tym samym ostatecznie przesądzając, że Larry jednak zostaje tu. Larry, a raczej jego Maddie bezwiednie zasłoniła sobie usta dłońmi i cofnęła się, wpadając na Jacka, który natychmiast złapał ją w pół i przyjął cały jej ciężar na siebie. Pozostałości Dunford dopalały się na Larrym, z ociąganiem oddając jego zwłoki ciemności, dzięki czemu Jack i Maddie, na swoje szczęście, nie mogli zobaczyć wśród jego bujnych loków rany wylotowej. Ale zanim zdążyli to wszystko pojąć, po ziemi zaszorował snop światła latarki, a w martwej ciszy rozległ się szelest kroków. Dołączył do nich nieprzyjemny, skrzekliwy głos, który powiedział: Uratowałem waszego kumpla przed losem, jakiego nie życzylibyście najgorszemu wrogowi. Nic innego nie dało się już zrobić. Dla dziewczyny niestety już za późno. Jest już jedną z nich. A Maddie pomyślała, tak, to właściwie logiczne. Claire najszybciej się rozkleiła, była najsłabszym ogniwem. A Larry? I wtedy w pełni dotarło do niej, że Larry'ego już nie ma, zaś człowiek, który go zastrzelił, właśnie zatrzymał się kilka metrów za nimi i czeka, aż się odwrócą. Była też nieomal pewna, że wie, kim ów człowiek o sępim, od dawna nienawykłym do prowadzenia dłuższych rozmów głosie jest.